Właśnie podpisano umowę na termomodernizację Szkoły Podstawowej w Uzdowie. To oznacza cieplejsze sale, niższe koszty ogrzewania i lepszy komfort nauki dla uczniów i pracy dla nauczycieli.
Jesteśmy w tej chwili w szkole podstawowej w Uzdowie, gdzie przed chwilą podpisałem umowę na termomodernizację całej szkoły wraz z salą gimnastyczną. Niedawno Państwu obiecałem, że, że za chwilę będzie to następna szkoła, bo wcześniej, wcześniej została podpisana termomodernizacja budynku w Ruszkowie, ale od razu chciałem powiedzieć, że myślę, że to jest kwestia trzech tygodni i, i następna szkoła Księży Dwór, bo jesteśmy w tej chwili na etapie e, przetargu, więc, więc e, niedługo na pewno spotkamy się w Księżym Dworze i następna szkoła będzie, będzie prowadzona inwestycja. E, Ten budynek, który, który jest, jest w Uzdowie wraz z salą gimnastyczną, będzie, będzie, ta inwestycja będzie kosztowała dwa i pół miliona. Cały kosztorys wcześniej wynosił trzy miliony czterysta, więc, więc troszeczkę mniej. Pozyskaliśmy około dwóch milionów sto tysięcy, pół miliona to są środki własne, własne gminy. Termomodernizacja będzie polegała tak jak w, w poprzednim budynku, tak jak i teraz. Myślę, że zasady są tego programu podobne do, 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 do wszystkich budynków, więc będzie wymiana centralnego ogrzewania, wszystkie kaloryfery oczywiście, będzie też wymiana oświetlenia, będzie nowy piec centralnego ogrzewania, ocieplenie, elewacja nowa, ale też będzie ocieplona sala gimnastyczna. Zima nas dzisiaj zaskoczyła, że, że jest dosyć mroźno. Nie wiadomo, jak będą inne lata, chociaż po tych szkołach jest, no, nie jest tak mocno zimno w tej chwili, przy, przy mrozach dwudziesto czy ponad dwudziestostopniowych, ale myślę, że na przyszłość przyda się, że, że będzie to zrobione, będzie ładnie wyglądało. Ale tu najważniejsze dla nas to jest też oszczędność energii, oszczędność, oszczędność opału, bo w tej chwili ten opał czy, czy energia strasznie drożeje, a w zamian za to będziemy mogli zaoszczędzone pieniądze wydać na coś innego.
To już druga w tym roku umowa na termomodernizację w gminie Działdowo, a przed nami kolejne. O wszystkim będziemy informować na bieżąco.